Kto lepiej przekroi?
Na pół ten wygrywa. O, tu pierwsze nacięcie. Czy jest równo? No, jak ładnie.
Oj, chyba, chyba nie do końca jednak.
Dobra, ważymy.
Oj, chyba przegram tym razem. Zaczniemy od tego mniejszego kawałka.
dwadzieścia trzy gramy.
A tu może ugryzę kawałek?
dwadzieścia sześć. trzy gramy różnicy. Mam szansę wygrać.
Oj, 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 rzecz straszna.
O nie! Ja już z góry przegrałam, bo mój Grzesiek jest połamany.
Ha, ha, ha.
No, ale i tak spróbuję go przekroić. Zobaczymy.
Może połaskotać?
No dobrze. Pogodzę się z przegraną. dwadzieścia trzy. Ten kawałek. Chyba będzie remis. O ile te wszystkie batoniki tyle samo ważą. <gasps> dwadzieścia cztery! Wygrałam!